Witam Państwa, Andrzej Madera, HDF Polska. Dziś pragniemy zaprezentować urządzenie prawdziwie nietuzinkowe. Znana osobom zorientowanym na rynku drukarek przemysłowych amerykańska firma Brady oferuje wytrzymałą drukarkę treści etykiet, w tym kodów kreskowych jedno- i dwuwymiarowych, sprzęt wykazujący się przy tym niebywałą precyzją, drukiem w rozdzielczości 600 dpi. Widoczną drukarkę Brady przygotowaliśmy do pracy, wykonując kilka nieskomplikowanych czynności. Podłączając kabel sieciowy oraz kabel USB do komputera, usuwając zabezpieczającą piankę z okolic głowicy drukującej, nakładając na uchwyt rolkę stroną z etykietami do góry, pasek etykiet prowadząc do jednostki drukującej pod osią, dalej przeprowadzając przez widoczną w głębi czerwoną szczelinę, tak zwaną bramę świetlną, czyli detektor wykrywający początek i koniec każdej kolejnej etykiety. Ostatecznie pasek z etykietami ma zostać wyprowadzony pomiędzy głowicą drukującą a wałkiem. Na koniec głowicę ruchem zielonej dźwigni dociskamy do materiału. Ponieważ założyliśmy w drukarce etykiety na papierze termotransferowym, stąd dla wykonania nadruku potrzebna będzie również kalka, inaczej mówiąc folia transferowa. Nakładamy ją na drążek nawijarki, przyciągamy pod drukującą głowicą, ale powyżej taśmy z etykietami, a końcówkę kalki mocujemy na nawijarce, przyklejając jej początek taśmą klejącą. Jedna uwaga, przy takim sposobie założenia rolki z etykietami drukarka będzie pracować w trybie odrywania, odzierania, w którym etykietę zdejmuje się ręcznie, a na zewnątrz wysuwa się również podkład. Jednak taśmę z etykietami można poprowadzić również tak, by drukarka działała w trybie odklejania, etykietę zdejmując, a podkład nawijając do wewnątrz. Lub w trybie nawijania, tylko zadrukowując etykietę i ponownie nawijając ją na rolkę, nadal wraz z podkładem. Możemy już włączyć drukarkę przyciskiem z tyłu obudowy. Z chwilą włączenia urządzenia otrzymujemy pierwsze komunikaty na przednim czteroliniowym wyświetlaczu. Informuje on o stanie drukarki oraz konkretnego wydruku, o ustawieniach sprzętu i ewentualnych błędach. PR600 przechodzi samoczynnie w stan oszczędzania energii. W międzyczasie zainstalowaliśmy program CodeSoft 9 Basic for Brady. Określiliśmy w nim szerokość i długość etykiety, zaokrąglenie rogów. Napisaliśmy też czcionką w rozmiarach 10, 8, 6, 4 oraz 2 tekst HDF Polska, a także zdecydowaliśmy się zakodować w dwuwymiarowym kodzie Data Matrix treść składającą się z przykładowo 6 znaków, nakazując, by długość boków tego kodu wynosiła kolejno zaledwie 2 mm i 4 mm. Pozostaje podać drukarce komendę drukuj.